Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie z serii Od Szczura do Wilczura i dzisiaj, za waszą namową, postanowiłem zagrać w rozdzielczości cztery trzy, czyli dokładnie tysiąc dwieście osiemdziesiąt na dziewięćset sześćdziesiąt. Powiem wam, że zupełnie nie jestem przyzwyczajony do takiej rozdzielczości, bo to już minęło z parę lat, odkąd na czymś takim grałem, tak to jednak zawsze Full H D, tysiąc dziewięćset dwadzieścia na tysiąc osiemdziesiąt, także no, będzie się grało na pewno troszeczkę inaczej. Obraz jest rozciągnięty, ja gram na takim samym, jaki, jaki wy widzicie, tak? Czyli nie, nie czarne paski, nic z tych, nic z tych rzeczy, normalny, rozciągnięty obraz i bardzo bym chciał znaleźć jakąkolwiek broń. Pistolet, a tu nic. Biegam sobie tylko z Zeusem w tej chwili na samym środku mapy i mam nadzieję, że za chwilę coś trafię. Nie chcę tych pieniędzy, bo chcę cokolwiek, żeby móc strzelać. Tutaj jest.
Missiles are primed. Wave one firing is about to commence.
Ale te minimapy potrafią mylić. Jest tutaj, dobra. Udało mi się w końcu coś znaleźć. Jest shotgun, o! Takie coś bardzo lubimy. Pancerz i hełm. Swoją drogą w ogóle jak to są roz-, rozpikselowane tutaj te napisy przez tą dużo niższą rozdzielczość. I czy teraz znajdziemy jakiegoś przeciwnika? Mamy broń. To lecę od razu po fraga. O, pocisków więcej do shotguna, pięknie. Znaczy, tu była skrzyneczka. Nie! Ojej! Jednak ciężej się chyba strzela mi w tej rozdzielczości. Bo tu powinienem go dawno trafić dziesięć razy. Miałem szczęście, że podniosłem kevlar, chociaż nie wiem, czy, czy w ogóle się udało, czy nie. W każdym razie pierwszy frag za mną. Lecimy dalej. O, a tu kamizelka leciała cały czas. No super. A, to może pakiet mobilności tym razem. Ja lubię sobie latać po całej mapce. Gdzie są wszyscy w tej chwili? Nadal nie mam pistoletu, to jest dosyć duży problem. Tam ktoś jest daleko, dobra, lecimy po nich. To teraz pakiet mobilności będzie za mną latał. No, rzućcie to tutaj, rzuć. Później wezmę. Jeden strzał wystarczył. Dobrze, bardzo dobrze. Tek dziewięć, miałeś dużo pocisków do T K. Wiecie, bardziej się opłaca walczyć niż kupować broń i szukać, bo od razu dostałem T K z wieloma pociskami. Rozdzielczość cztery trzy w tym trybie akurat może mi sprawiać, że będzie mi się grało gorzej, bo cztery trzy, wiecie, ucina i po lewej i po prawej troszeczkę obrazu, a ta mapa i te, ten tryb rozgrywki ma to do siebie, że warto widzieć szeroko, co się dzieje.
Nie wiem, czy tu nie słyszałem kogoś. A nie jest oddział wyeliminowany. U, czyli to dwóch różnych tutaj spadało. Tuż obok siebie. Myślałem, że to jeden team będzie. No, kolega dużo rzeczy zamówił. U, też pakiecik, też pociski, dobra. Mamy już teraz całkiem mocnego shotguna. Dzisiejszy odcinek by shot. Gonimy go. Mamy. Pieniądze lecą. To już jest... Już mamy całkiem sporo fragów dzisiaj. Już jest pięć zabójstw. Teraz jestem znowu na środku, trochę nie wiem. Jeszcze więcej pocisków do shotguna, pięknie. To i do tego trochę wezmę i do tego. Pół na pół, co? Tam ktoś jest bardzo daleko. No to ja bym spróbował go... Jest nawet dwóch. Spróbujemy ich złapać. Jeden tu. Drugi tutaj, dobra. Pewnie to jest jeden team. Tak obstawiam. U. Zrobił to solidnie. Mój sojusznik się odrodził na mnie, okej. Here is shotgun. Może go tam wziąć. Niestety się nic nie odzywa. Tak. No, nie, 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 nie. Już mnie zaatakował, no. Tylko, tylko się zrespił obok mnie i chciał mnie zabić z pięści.
Be on the lookout for incoming supplies.
Niedobrze. Ale mu się nie dałem. Tu jest właśnie ziomek. Dobra, poświęcę mojego sojusznika. Poświęcimy go. I on teraz mnie powinien nie zauważyć. Dobrze. I drugi się tu zrespił gdzieś obok. Kurczę, nie zdążę. Chciałbym wziąć jego przedmioty, bo może miał coś dobrego. Szkoda, że się zdążyli. It's mine. Gdzieś obok był drugi. Chciałbym ich dobić, żeby już się przestali mieć czas na respienie.
Five enemies remaining.
Tu jest. Dobra. osiem fragów, ale dzisiaj jest smecz shotguna. Rozdzielczość cztery trzy i tylko shotguny. <laughs> No ciekawie bardzo. Eee, trzeba by iść po zrzucik. Co to jest za, za czarne jakieś coś? Nie pamiętam w ogóle, co to jest. Obydwaj są dwóch graczy na dwóch krańcach mapy. Czekają, czekają na zrzuty. No niedobrze. Nie strzelaj, nie strzelaj. Nie. Aj.
Teraz nie... Jaki lag! Co to było? Gdzie jest rzucik teraz? Dobra, polecę gdzieś tam, wiecie? Chyba mnie widzi. Zobaczył mnie. Oj! Nie mam H P. Jeden strzał. Jejku, udało się! Szybko zastrzyki. Jeden. Drugi. I zrzucik, co? Po to tutaj przyszedłem. Jest ta wupka! Dobrze, bardzo dobrze. To jeszcze co? Jeszcze amunicja. I teraz się chowamy. Bylebym nie zrobił nic głupiego. Poprosimy szybko zastrzyk, zastrzyk, poproszę. Strefa już mnie będzie goniła zaraz? Za chwilę tak. Dobra, mamy dziewięć kulek. Jest już lepiej. A nie mamy już min do skakania. To mi się troszeczkę nie podoba. Ja muszę stąd iść, bo ja myślę, że oni mnie będą zaraz otaczać od boku. Ale chyba pójdę wodą, będzie bezpieczniej. Bałem się iść samym środkiem mostu. Mosta? Mostu? Nie wiem, jak powiedzieć w tej chwili. Przydałby się jakiś zapasowy zastrzyk. Zastrzyk. Tu ktoś się... Ktoś się respił, mam, mam wrażenie.
Four enemies remaining.
Zastrzyk. Już mi miny do skakania myślę, że nie będą potrzebne. Tak, dobrze, dobrze, że uciekłem, bo on był za mną. A, wszedłbym sobie do jakiegoś domku. Tylko ja tych domków, kurczę, wszystkich nie znam. Gdzie tu się wchodzi, na który można wejść na górę, na który nie? O, tu można wejść, dobra. I chciałbym pokorzystać z awupki. Okej, właśnie, chociaż w taki sposób. Proszę, zastrzyk. Szybko, szybko, szybko. Dobra, jest. Nie wziąłem go. Wszyscy są tutaj obok nas, czterech wrogów. Okej. No słaby ten domek, nie? To nie jest jakaś wyjątkowa widoczność.
Trzech wrogów zostało. Jak na, roz...
Three enemies remaining.
Jak na rozdziałkę cztery trzy. Bardzo fajna gierka. A mój z zakładnikiem. Heh, końcówka gry, on zakładnikiem. Chyba też na kogoś nowego trafiłem tym razem. Jestem w strefie, dobra. Strefa się będzie zamykała tutaj, także mogę nawet poczekać. Teraz te, te egzobuty ten zdjął naj, najchętniej, bo tylko słychać, jak skacze. Ci wszyscy są w jednym miejscu. I tu mi powinni przychodzić zaraz pod celownik. Ktoś jest za mną jeszcze. Są tam gdzieś.
Two enemies remaining.
Jeden jest chyba w tym domku, wydaje mi się. Ajajaj! Szkoda, że nie trafiłem. Nie! Help me! Nice.
One enemy remaining.
Jestem sam. Jeden na jednego. Gdzie on jest? O drzewo, granat! Nie wyszło tak, jak chciałem. Dawno nie miałem takiej walki jeden na jeden tak blisko. Tutaj by mi się przydało coś innego niż A W P. Nie mam pocisków! To wszystko przez rozdzielczość cztery na trzy. Jest! Słuchajcie, co za... Nie, ja nie chcę grać w tej rozdzielczości. Wolę Full H D, bym go trafił dziesięć razy, naprawdę. <laughs> Ale bym się zdenerwował, gdybym tego nie wygrał. O, tutaj pięknie mi sojusznik pomógł. Tak mi się wydawało. On też już w ogóle zero kulek, zero niczego. Leciał na mnie z młotkiem.
Congratulations on your survival.
Ojejku.
Thank You for your continued participation.
Jeden pocisk już miałem w A W P C, w ostatniej chwili udało się to wygrać. Jak widzicie, teraz miałem elitarnego lisa łowcę, już wcześniej był wilk, ale w tym trybie to wygrywasz mecze, przegrywasz, wygrywasz, to tracisz rangę, przegrywasz, awansujesz, dzieją się bardzo różne rzeczy, także to tak te rangi bardzo dynamicznie spadają i wpadają. Dzięki wszystkim za oglądanie, stawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć! Ale dziwnie się strzelało teraz z tej rozdzielczości na sam koniec. Coś strasznego to było.